Często słyszę, nie jestem atrakcyjny i nikt mnie nie chce. To jest właśnie bardzo duża bolączka nie tylko mężczyzn, ale i kobiet. Ale tu oczywiście jest film między innymi w głównej mierze dla mężczyzn, dlatego że jest to kanał głównie dla mężczyzn. A więc mężczyźni tak właśnie mówią, tak właśnie myślą, że nie są atrakcyjni, no i nikt ich nie chce. Ale pierwsze podstawowe pytanie, czy ty jesteś atrakcyjny sam dla siebie? Bo my bardzo często patrzymy na opinię innych ludzi, a w ogóle nie patrzymy na naszą opinię o nas samych. Dlatego najpierw stań się atrakcyjną osobą dla siebie. Zapytaj się, czy pojechałbyś sam ze sobą w podróż, czy w ogóle taką podróż odbyłeś. Ja od jakiegoś czasu jeżdżę właśnie w podróże sam. Jeżdżę również z ludźmi, ale jeżdżę samemu. To już od kilku ładnych lat. Właśnie jutro będzie film, wrzucę właśnie z podróży do Czarnogóry, gdzie będę wchodził na najwyższy szczyt Czarnogóry. I to będzie już niedługo. To również będziecie obserwowali na kanale YouTube. Ale do czego zmierzam? Właśnie zapytaj się siebie, czy pojechałbyś ze sobą w podróż. Często boimy się robić tego kroku. Czyli chcemy być atrakcyjni, ale dla siebie nie czujemy się atrakcyjni w swoich oczach. Pamiętaj, że twoje zdanie jest najważniejsze. Dlatego najpierw zbuduj tą atrakcyjność w swoich oczach, bo to, jak atrakcyjny się czujesz w swoich oczach, ma przełożenie na to, jakim człowiekiem jesteś atrakcyjnym dla ludzi dookoła ciebie. Zawsze zaczyna się od ciebie. Pozdrawiam.